Nic, nie słyszałem jeszcze dalej. Ale coś, coś kombinują dalej.
Mhm. Czyli co będą jeszcze kombinować?
No, czyli będą o tobie chyba znowu gadali.
Co? Co?
Że będą pewnie znowu gadali o tobie.
Aha, to zawsze o nikim się nie mówi, tylko o osobie, która najwięcej pracuje. O odzyskaniu ciebie.
No właśnie.
A mówię jej, że ten, że oni będą coś tam zgłaszać. O te ucho.
No, no, że ja, jak ja ogłuchnę, na- najpierw ty zgłosiłeś, że jak ja ogłuchnę, to ty powiesz pani sędzini i oni, oni to samo powie- powiedzieli.
Mhm.
Znaczy oni powiedzieli, żebyśmy my nie powiedzieli, że, że ja ogłuchłem.
Mhm. Mhm. Czyli masz trzymać język za zębami.
No.
Bo inaczej albo mamy nie zobaczysz, albo nie usłyszysz, co?
No.
Czyli to, który to wymyślił, Edyta czy Krzysztof? Żebyś nie mówił nic, żadnych informacji.
Dzidzio.
Pani Edyta.